Witajcie, moi kochani, z tej strony Krzysztof Biliński, Wydawnictwo IX, a dziś taki oto temat, który można powiedzieć jest na czasie w naszym wydawnictwie, bowiem chodzi o drugi tom opowiadań Augusta Derletha, a raczej w tym wypadku już powieści Tropem Cthulhu. O tym wspominałem, że nie jest to zbiór opowiadań, ale właśnie pełnoprawna powieść, choć składająca się z takich, można by powiedzieć, niezbyt fabularnie ze sobą powiązanych elementów, takich opowiadań, które jednak kompozycyjnie stanowią pewną całość i oczywiście dzisiaj dlaczego jest to całość i pełnoprawna powieść Wam oczywiście opowiem. Zaczniemy może jeszcze od tego, że w przypadku Tropem Cthulhu, drugiego tomu właśnie cyklu Augusta Derletha, my wcześniej wydaliśmy część pierwszą. To od tego może dzisiaj zacznę, bo jeżeli mówimy o temacie, dlaczego wydałem tę książkę, to w przypadku Derletha możemy rozszerzyć tę audycję naszą dzisiejszą, tego live'a o to, że przecież wydaliśmy dwie książki będące pewnego rodzaju cyklem. I właściwie jeżeli tutaj możemy jakoś wartościować twórczość Derletha, musimy powiedzieć, że w przypadku Maski Cthulhu i Tropem Cthulhu to są rzeczywiście chyba najwyższej klasy osiągnięcia Derletha w dziedzinie opowiadań grozy związanych z tak zwaną mitologią Cthulhu. Dlaczego najwyższe? Ponieważ kompozycyjnie stanowią najbardziej sprawnie skonstruowaną całość, no i też same w sobie są atrakcyjne czytelniczo na tyle, że w porównaniu z wieloma rozproszonymi tekstami, które Derleth stworzył, no te są chyba raczej właśnie takie w naszym odczuciu najlepsze, najbardziej wartościowe i najważniejsze w celu przybliżenia ich czytelnikom. Przede wszystkim z kolei kompozycyjnie, gdyż wszystkie one rzeczywiście obracają się wokół tematu Cthulhu, czy też Cthulhu, który jest jakby główną postacią, głównym tym złym antagonistą całego cyklu. Przypominając Maskę Cthulhu, tę książkę, którą właśnie Wam teraz przedstawiam, chcę powiedzieć, że w przypadku przedsprzedaży, jaka właśnie ma miejsce jeszcze do końca tego tygodnia, możecie w okazyjnym, w takim wydaniu uzupełnić swoje kolekcję o oprawę twardą Maski Cthulhu, bo jest to taka właściwie niepowtarzalna okazja, kiedy wydajemy drugi tom, a przecież kiedy wydawaliśmy pierwszy, byliśmy dużo mniej znanym wydawnictwem niż obecnie, więc taki ukłon w stronę naszych nowych czytelników postanowiliśmy wykonać. Maska Cthulhu z kolei, jeżeli od niej zacznę, to był taki nasz pierwszy krok w kierunku Derletha, z tego też powodu, że właśnie jak mówię, tutaj akurat ten dwuksiąg wydaje nam się takim najbardziej wartościowym i najważniejszym dziełem tego pisarza w kwestii mitologii Cthulhu. Sama Maska Cthulhu to jest zbiór opowiadań faktycznie, który ja sam osobiście trochę z niego żartowałem, można tak powiedzieć, że jest to zbiór 6 opowiadań, z których tak naprawdę 5 jest o tym samym. I <laughs> jest to pewnego rodzaju prawda, ponieważ w każdym z opowiadań pojawia się bohater, który albo odziedzicza jakiś starożytny dom, albo w jakiś sposób tam do niego przejmuje prawa i właściwie jakby wchodząc do tego miejsca spotyka się oczywiście z całą tą mroczną historią, która się z nim wiąże, odkrywa ją krok po kroku w bardzo podobny sposób, no i na końcu okazuje się, że właśnie tam jest źródło tych mrocznych, złych sił, które w rzeczywistości opętują i doprowadzają do zguby naszego bohatera. Tak naprawdę, no może byłem zbyt surowy, no nie jedno jest inne, no dwa są inne. Rzecz w drewnie to jest trochę takie opowiadanie, które można byłoby posądzić o to, że gdzieś było też inspirowane osobą Clarka Ashtona Smitha i tutaj w przeciwieństwie do tych wszystkich nawiedzonych domów, z jakimi mamy do czynienia, to w tym opowiadaniu mieliśmy nawiedzoną rzeźbę. Z kolei ostatnie opowiadanie z Maski Cthulhu, spojrzę sobie, jaki to był tylko tytuł, Pieczęć z R'lyeh, to z kolei była historia taka najbardziej, można powiedzieć, pomysłowa z tych wszystkich, gdzie odziedziczający oczywiście dom po jakimś przodku główny bohater odkrywa nie tylko te mroczne sekrety czających się na niego złych sił, ale również swoją własną zadziwiającą przeszłość. I to jest akurat w przypadku Maski Cthulhu opowiadanie jedno z tych najbardziej rozbudowanych i najciekawszych. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że ten tom w takim bardzo literaturoznawczym ujęciu no, nie stanowi specjalnie wyjątkowej takiej konceptualnej całości i nie jest niczym super atrakcyjnym dla czytelnika poszukującego czegoś bardziej wyjątkowego. Jednak dla fanów, miłośników twórczości Lovecrafta będzie to z pewnością taki pulpowy, miły odskocznik od tego, z czym mamy do czynienia na co dzień, poszukując bardziej wytrawnej literatury. Tutaj będziemy mieli czystą rozrywkę, mało angażującą w taki sposób, żebyśmy musieli jakby mocno śledzić treść opowiadań, żeby wiedzieć, co się w nich dzieje lub odkrywać ich jakieś smaczki i różne tego typu elementy. Tam tego nie ma, jest wszystko bardzo prosto, rozrywkowo wyłożone i taka jest też Maska Cthulhu. Ale Tropem Cthulhu jest już czymś zupełnie innym. Derleth przemyślał chyba kompozycyjnie mocno tę książkę, ponieważ to jest, jak już wspomniałem, pełnoprawna powieść składająca się z 5 rozdziałów, ale te rozdziały z kolei to są tak na dobrą sprawę osobne opowieści, które mają jedną cechę wspólną, bo jest to zawsze czyjaś relacja, czyjś pamiętnik, czyjś testament, czyjeś zeznanie. I to są te właśnie też bardzo ciekawe kompozycyjnie takie zabiegi, które uatrakcyjniają tę historię z tego względu, że no zawsze mamy to coś jeszcze, czyli to nie jest takie zwykłe opowiadanie, tylko właśnie to zeznanie, ten fragment pamiętnika i tym podobne rzeczy, to właśnie powoduje, że kompozycyjnie ta książka jest naprawdę ciekawa. No a dlaczego powieść? Ponieważ wszystkie te opowieści spaja jeden nasz główny bohater, profesor czy też doktor Laban Shrewsbury. Dlaczego tutaj mówię profesor czy też doktor? W tym wypadku mam tutaj też przed sobą takie jakby małą, małą listę pomocniczą i na niej też odnotowane dwie redakcyjne zagwozdki, które nas spotkały podczas przekładu i redagowania i przygotowywania tekstu dla Was. Otóż nasz profesor, doktor Shrewsbury jest tak określany w dwunajsób i nigdzie nie jest wyjaśnione, czy on jest w końcu tylko doktorem, profesorem. Po prostu jest to używane przez Derletha zamiennie, a z tego, co przynajmniej nam było dane odkryć, to raczej w przypadku tych angielskich tytułów, zachodnich tytułów naukowych, no jednak to rozdzielenie między doktorem a profesorem jest dosyć istotne. No tutaj Derleth pozwolił sobie na ten zamiennik, który również trochę nam przysporzył pewnego rodzaju kłopotów, ale pozostawiamy tą część tekstu w oryginale, więc mamy tutaj profesora zamiennie z doktorem. No ale kim jest Laban Shrewsbury? Jest to człowiek, który wpadł na ślad właśnie odradzających się kultów Cthulhu i tropiąc je, dostrzegł jakby to ogromne zagrożenie dla ludzkości, gdyż okazuje się, że te odradzające się kulty mają na celu obudzenie śpiącego Cthulhu, przywołanie go z powrotem na ziemię po to, żeby objął swoją władzę nad nią i znów wydał, jakby sprzeciwił się tym starożytnym bogom, starszym bogom, którzy zamknęli go właśnie w mieście Wrlech, zapieczętowali, żeby tam tkwił po wieki właśnie w tym swoim dziwnym, nieumarłym śnie. Shrewsbury, widząc, co się święci, oczywiście chciał podjąć kroki, aby temu zapobiec. Jego umiejętności zostały jakby udoskonalone przez starożytną wiedzę, do której dotarł i dzięki której też mógł się posługiwać pewnego rodzaju istotami z innych wymiarów, które pozwalały mu błyskawicznie podróżować po różnych częściach świata i wszechświata, ale o tym to się przekonacie, jak to Derleth sprytnie wymyślił, jak i również też korzystając z kilku starożytnych artefaktów, mógł sobie na to śledztwo, tropienie Cthulhu i też na walkę z nim pozwolić. I na tym opierają się wszystkie te teksty, wszystkie te zeznania, testamenty, które są zawarte w tej powieści. Oczywiście w przypadku Derletha, podobnie jak w Masce Cthulhu, mamy tutaj bardzo często podobny szablon konstrukcyjny, podobny schemat fabularny, czyli jest nasz jakiś bohater będący tym, który spisuje testament czy też zeznanie i on po prostu w swoim nudnym życiu nagle trafia na profesora Labana, który robi mu przewrót w życiu i oczywiście dołączając do naszego profesora bierze udział w tych wszystkich niesamowitych wydarzeniach, jakie mają miejsce w powieści. Te wydarzenia oczywiście przybierają po części taką formułę thrillera szpiegowskiego, w którym właśnie śledztwo, jakieś nowe poszlaki, nowe dowody powodują, że nasi bohaterowie odkrywają w różnych miejscach świata te odradzające się kulty, no i oczywiście podejmują próbę zapobieżenia odrodzeniu Cthulhu, przywołaniu tych bluźnierczych istot z powrotem na ziemię.
W przypadku kompozycji, tak jak tutaj już mówiłem, jest to tych 5 tekstów i w sumie w nich też jest pewnego rodzaju taka nowość, bo w poprzednich utworach Derletha w Masce Cthulhu raczej ten protagonista był osobą taką, czyimś tam miał po prostu przodków, których był potomkiem, no i gdzieś tam związany różnymi koneksjami odkrywał swoją przeszłość. A teraz bohaterowie są często przypadkowymi ludźmi, którzy, no na przykład jeden z nich jest studentem seminarium, inny szukał po prostu pracy i natknął się na ogłoszenie. Jest też takie jedno opowiadanie, w którym głównym bohaterem jest pisarz, najprawdopodobniej będący pewnego rodzaju alter ego Derletha i tym podobni bohaterowie, oni zasiedlają karty tej książki i też dzięki temu mamy spojrzenie z wielu różnych stron na całą tę historię, bo każdy z nich dorzuca swoją pewnego rodzaju cząstkę wiedzy do tego wszystkiego, ponieważ każdy z nich prędzej czy później właśnie wpadając we współpracę z Labanem Shrewsbury pomaga mu właśnie swoimi pewnymi wyjątkowymi umiejętnościami. Tak można powiedzieć wygląda Tropem Cthulhu i dzięki temu ta książka naprawdę jest czymś w przypadku twórczości Derletha wyjątkowym i oryginalnym. Ona sama też, oprócz tego, że składa się z tych tak zwanych zeznań, które oczywiście są zazwyczaj opisywane jako te, które jakoś zostały okrojone, zostały jakby wyrywkowo dopuszczone do publikacji i tak dalej, i tak dalej. Całość tej książki ma jakby taki charakter, Derleth starał się po prostu uwiarygodnić całość tych swoich przekazów, ponieważ tak naprawdę Derleth, starając się tutaj wytworzyć pewnego rodzaju taką właśnie uprawdziwić tę książkę, składa ze sobą wiele różnych elementów, w tym twórczość samego Lovecrafta i jego osobę. Wplata ją w opowiadania po to, aby jakby samego Lovecrafta zrobić kimś, kto odkrył niesłychanie przerażającą prawdę o naszym świecie i o tych istotach, które nas otaczają, dzięki czemu jakby ostrzega nas i my możemy być świadomi tych niebezpieczeństw, choć tak naprawdę niewiele możemy zrobić oprócz posiadania tej świadomości, ponieważ i tak te istoty są zbyt potężne, żeby im się sprzeciwić. No robi to jedynie oczywiście Laban Shrewsbury w bardzo taki, można powiedzieć, sensacyjny, pulpowy sposób, który sobie już odkryjecie, jak będziecie książkę czytać.
Udowodnienie tej prawdy to jest jeden właśnie z ważnych elementów twórczości Derletha w tym wypadku, ponieważ ja też wcześniej przed audycją chwilę popisałem z Mikołajem Kołyszko, autorem podcastu religioznawczego, i Mikołaj ma przygotowany dla Was jeden z odcinków, który nagra niebawem i który będzie jakby taką analizą Tropem Cthulhu, skierowaną ku temu, z jakich źródeł Derleth korzystał, ponieważ Derleth tak na dobrą sprawę starał się tutaj stworzyć taką kombinację wszystkich różnych takich prawdziwych religioznawczych teorii, różnych odkryć, różnego rodzaju jakby dawnej sztuki starożytnej. Starał się to wszystko złączyć w całość, pokazując jakby to, że pod tym wszystkim, tym głównym elementem, który spaja wszelkie wierzenia na naszym świecie i który jakby jest podstawą wszystkich innych mitologii, legend czy też religii, jest właśnie ta prawda o wielkich przedwiecznych i starszych bogach, między którymi walka zakończyła się tym, co mamy teraz, czyli wygnaniem wszystkich tych istot z ziemi, no i tym, że niestety jesteśmy jakby skazani na to, że być może kiedyś oni wrócą. I Derleth robi wszystko, żeby nam to właśnie jak najbardziej przybliżyć i uwiarygodnić, tak jak już tutaj się powtórzę. Mamy więc bardzo wiele, wiele takich ciekawych odniesień do różnego rodzaju mitologii, właśnie sztuki starożytnej i to wszystko sprawia, że ta książka jest trochę właśnie takim czymś pomiędzy rzeczywiście fantazją, a czymś takim jak Necronomicon i cała tego typu odnoga okultystyczna, można byłoby tak powiedzieć, która stara się uwiarygodnić swoje istnienie poprzez stworzenie właśnie tego rodzaju sztucznych kultów, ale opartych na pewnego rodzaju założeniach, które skompilowane w odpowiedni sposób mogą być czymś w rodzaju takiego stanowiska, że jest to prawda. No, można by powiedzieć, że Derleth stworzył swoją własną teorię spiskową, którą starał się jak najbardziej uwiarygodnić. Z czego składa się jeszcze Tropem Cthulhu, to jest to, że atrakcyjnym jego elementem są różnego rodzaju listy, wtrącenia, fragmenty pamiętników, fragmenty dawnych tekstów. Tutaj Derleth zrobił to bardzo fajnie i sprawnie kompozycyjnie i ma to sens, więc jest to kolejny element, który warto w tym jego dziele zauważyć.
Aczkolwiek reasumując to wszystko, bo dzisiejsza moja audycja nie jest wielkim jakimś live'em, w którym będę nie wiadomo jak długo do Was mówił, bardziej chciałem zrobić tutaj coś na zasadzie takiej promocji plus zachęcenia Was do sięgnięcia po Tropem Cthulhu, bo warto, ze względu właśnie na to, że mamy tutaj do czynienia z takim kompozycyjnie dopracowanym utworem, no i nie tak rzeczywiście jednostajnym i czasem nudnym jak różne inne teksty Derletha, o czym da się przeczytać i usłyszeć. Co do jeszcze jednej rzeczy, takiej już tutaj bardziej w stylu anegdoty, no to Derleth zdaje się, że pisząc i wydając samemu zresztą u siebie w Arkham House te dwie książki, czyli Maskę i Tropem Cthulhu, no, też chyba troszkę za bardzo oszczędzał na redakcyjnych rzeczach, bo zdarzają się tego typu sytuacje, kiedy na przykład w jednym opowiadaniu nasz bohater samotnie przysłuchuje się grupie mężczyzn, po czym od jego stolika wstaje jego przyjaciel, żegnają się i ten przyjaciel sobie odchodzi. Skąd się ten przyjaciel wziął, skoro samotny nasz bohater przysłuchiwał się grupie innych mężczyzn, nie wiadomo. I tego typu elementy my też jakby pozostawiliśmy, dlatego możemy jakby tutaj bardziej zaapelować do tego, że jeżeli znajdziecie jakieś takie nieścisłości czasem redakcyjne, to one są w gruncie rzeczy zgodne z oryginałem, więc my nie ingerowaliśmy w ten tekst zbyt bardzo. No i to jest taka moja dzisiejsza tutaj próba podsumowania Tropem Cthulhu, zachęcenia Was oczywiście do tej lektury. Jeżeli Wy macie jeszcze jakieś ewentualnie pytania, bo jest tutaj z Was kilkoro, czy też kilkanaścioro czasem, więc gdybyście chcieli coś wiedzieć odnośnie Tropem Cthulhu, to zachęcam Was do zadawania pytań. Ja jeszcze mogę tylko powiedzieć, że nad całością książki pracowaliśmy przede wszystkim właśnie tutaj z naszym tłumaczem, który dla Was dzielnie przekłada utwory tych dawnych, dawnych pisarzy, takich jak właśnie Bram Stoker, wcześniej Abraham Merritt, a teraz właśnie August Derleth. Jest to oczywiście Radosław Jarosiński. Wspólnie z Radkiem właśnie mieliśmy też czasem ubaw z tych różnych pomysłów Derletha, ponieważ są one bardzo często rzeczywiście szalone. Tutaj Derleth w swoim rozmachu można powiedzieć, że był na równi z bardzo pulpowym i mocnym kinem hollywoodzkim, które nie bało się rozmachu swoich efektów specjalnych, ale również przy tym też nieścisłości logicznych.
Do tego oczywiście naszego wydania okładkę stworzył Strigiform, czyli Artur Rudnicki, będący z nami już od kilku lat. Stworzył też takie okładki jak do książek Romka Pawlaka, Podarować niebo, Pusty ogród, czy też właśnie teraz Tropem Cthulhu, a wcześniej jeszcze chociażby do Diabeł już tu nie mieszka Mikołaja Marii Manickiego. A nad kwestiami redakcyjnymi i korektorskimi pracowaliśmy wspólnie z Adamem Wieczorkiem, znanym Wam redaktorem naczelnym gry RPG Zew Cthulhu, a także z Ksenią Olkusz, która z nami też bardzo często współpracuje. I w takim gronie stworzyliśmy dla Was właśnie książkę Tropem Cthulhu, która już poszła do drukarni, a jej takie, można by powiedzieć, wydanie fizyczne będzie miało miejsce najpewniej z końcem września. Oprawa miękka ukaże się oczywiście wcześniej, ale to też będzie gdzieś początek tej drugiej połowy. Ciężko nam tak powiedzieć, ponieważ drukarnie też czasami ostatnimi czasy łapią zadyszkę i z tych powiedzmy 10 dni roboczych na oprawę miękką robi się 12, czasem 15, więc tutaj musimy zdać się na informacje już bliżej końca właśnie tych terminów. Jak tylko będziemy oczywiście coś na ten temat wiedzieć, zawsze Was będziemy informować na Facebooku, Instagramie oraz mailowo. A ja, jeżeli już dziś nie macie pytań, życzę Wam spokojnego wieczoru i do usłyszenia przy kolejnych takich krótkich live'ach dotyczących naszych wydań. Trzymajcie się, miłego wieczoru raz jeszcze. Do zobaczenia i usłyszenia.